Cześć kochani, witam urodzonych piątego stycznia. Składam Wam najserdeczniejsze życzenia urodzinowe, dużo zdrówka, szczęścia, miłości, kochani, spełnienia na każdej płaszczyźnie Waszego życia i tego, aby po prostu los Wam tutaj zawsze sprzyjał, abyście otrzymywali um, to, o czym marzycie, to, czego potrzebujecie do jak najlepszego wzrostu, no tego duchowego, wewnętrznego przede wszystkim, bo po to tutaj głównie jesteśmy. Jak myślę piątego stycznia, to od razu mi się nasunęła taka wizja rzeźkości. Dlatego też u mnie na stole takie substytuty lata, można powiedzieć, no wiadomo, mamy zimę, chociaż ta aura za oknem tej zimy nie przypomina, ale do lata daleko, można powiedzieć. Natomiast u Was potrzeba jakiejś właśnie rzeźkości. Ja to widzę jako potrzebę pewnego odświeżenia, ym, czymkolwiek by to odświeżenie miało być. Nie wiem, to mogą być, kochani, wszelkiego rodzaju remonty, y, odnowienie mieszkania, domu, kupienie czegoś nowego do tego domu, mieszkania, tak żeby właśnie to nasze najbliższe środowisko było takie odświeżone, coś nowego się tutaj pojawia, jakiś nowy element, elementy, być może nowy wystrój, jakaś chęć zmiany, coś takiego właśnie ożywczego, co Was też napędza do działania, co daje Wam siły witalne. Być może niektórzy będą jedli więcej owoców, warzyw, tacy będą bardziej rześcy, nie wiem, może zaczniecie uprawiać jakieś aktywności, sporty, aktywności fizyczne. Niektórzy mogą po prostu dokonać odświeżenia swojej garderoby, stwierdzą, to już niemodne, tego się już nie nosi, kupię sobie jakieś nowe ciuchy, od razu poczuję się lepiej. No tutaj myślę głównie taka informacja to pewnie do pań, chociaż może są też panowie, którzy e, lubią w ten sposób poprawiać sobie nastrój. Może to być jakaś taka metamorfoza zewnętrzna, ktoś na przykład zmieni fryzurę, ktoś pójdzie na jakiś zabieg, zastosuje nowe kremy, cokolwiek, kochani, cokolwiek w ramach właśnie takiego odświeżenia. Może kolor włosów, kolor paznokci pomoże Wam właśnie tutaj nabrać takiego tempa w tym roku, właśnie tej rzeźkości, ożywczości, bo to rzeczywiście dla Was to się coś takiego zapowiada jak nowy rok, nowa ja, nowy rok, nowy ty, tak? Czyli faktycznie jakieś odświeżenie jest. Albo taka informacja, że coś domaga się tego odświeżenia, że tu rzeczywiście by się już coś przydało takiego wprowadzić jakiś rodzaj innowacji, no bo już po prostu albo coś jest niemodne, albo się zastało, albo po prostu już nie funkcjonuje jak należy, więc warto by było odświeżyć, naprawić, być może kupić nowe, czegoś się pozbyć, co już nie, nie, niesprawnie funkcjonuje. Także tego typu informacje, kochani. No tak mi się to właśnie skojarzyło z tymi arbuzami. One są ożywcze, one są takie właśnie typowo letnie, wprowadzają świeżość, zawierają w sobie ogromne pokłady wody, dodają nam humoru, sił witalnych. No ale zobaczmy, co na to wszystko jeszcze powiedzą karty, bo my tu sobie możemy gadu gadu mówić co chcemy, ale niech karty przemówią, karty kartami, więc karty tutaj jakby pełnią rolę nadrzędną, tak. A propos właśnie ożywczości, rześkości, tak, tutaj Wam potrzeba, kochani, czegoś takiego. No oczywiście i wiecie co? Wam potrzeba właśnie tej aktywności, wychodzenia do ludzi, chyba pod takim kątem tej świeżości, czyli po prostu więcej zabawy, więcej luzu. Tutaj <laughs> widać, że też jakieś płyny się, się mogą lać, niekoniecznie woda, ale, ale to jest potrzebne. Ogień też zresztą tutaj jest, czyli więcej też takiego żaru, zapału do życia, ja bym powiedziała apetytu na życie, sięgania po coś, co gdzieś tam nam się wydaje, że może być za wysoko, ale spokojnie jest to w naszym zasięgu. Coś nowego właśnie, jakiś ruch tutaj wprowadzić, jakiś nawet zamęcik taki lekki, byle się działo po prostu. Zobaczmy może jeszcze tutaj, co karty Wam chcą przekazać. Strażniczka, Ty i Twoi bliscy jesteście bezpieczni również w sferze duchowej. Czyli tu może chodzić po prostu, kochani, o jakąś taką większą swobodę, żebyście się przestali martwić, tak, mieliście taką swoją chwilę ciszy, która po prostu służyła temu, żeby gdzieś tam poogarniać różne sprawy, martwiliście się być może o siebie, o przyszłość swojej rodziny. Tu rzeczywiście byliście tacy wyciszeni, mało aktywni, bym powiedziała, byliście. Natomiast teraz jesteście zachęcani do większej aktywności, jakiejkolwiek, w jakiejkolwiek formie, czy to po prostu sporty, czy to więcej może jakichś spotkań towarzyskich, udzielania się towarzyskiego, em, takiego wychodzenia do ludzi em, z sercem na dłoni, bo to jest król kielichów też. To jest jakaś forma też takiego samouleczania, bo jak będziemy siedzieć w domu, dołować się gdzieś tam właśnie, być może próbowaliście takiej alternatywy, że próbowaliście siebie uzdrawiać właśnie poprzez medytowanie, poprzez gdzieś tam takie pustelnicze trochę życie, ale pamiętajcie, że Nie każdemu taka forma służy, a poza tym no nie samą medytacją i wyciszeniem też człowiek żyje. Też od czasu do czasu jest potrzebny taki luz, swoboda. Tu mi się kojarzy, kojarzą słowa piosenki: niech żyje wolność, wolność i swoboda. I tu więcej chyba potrzeba wychodzenia właśnie do ludzi, bo mogliście się stać takimi odludkami, ale nie do końca Wam to chyba pasowało. Jednak może brakowało tu jakiejś takiej wspólnej radości, tańców, hulańców, swawoli <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Więc dla Was taki przekazik, aby po prostu więcej szaleć, kochani, w tym nowym roku, więcej się udzielać, więcej świeżości wnieść do swojego życia. Po prostu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Was. Pozdrawiam gorąco. Pa, pa.